Witam, jestem Herkos, to mój pomocnik.
DoPo12.
A to nasz trzeci odcinek pod tytułem...
Badanie kopalni razem plus walka.
Właśnie. Idziemy teraz na kopalnię. To mój tunel. O, już słyszę zombie.
Jak się boicie, to lepiej ściście.
Orda żelaza. <laughs> Chciałabym sobie drzwi zrobić, fajnie by było. Ale kit z tym. Walka. Najpierw idziemy tu.
Zabierz to.
Ło.
Gold.
O, jest gold! O, wow.
I iron. Jeden iron wystarczy. Jeden iron i jeden flint wystarczy na zrobienie zapalniczki.
Złoto! Na początku! Ale mów głośniej, bo pewnie cię nie będzie słychać. Ty. Ale na początku złoto? Nie, no to już jest fajnie, co nie? Przyda nam się. Nie. Ło! Wiedziałem, że coś tutaj będzie. Będę próbował zjaśniać, żebyście coś widzieli. Bo nas mi nie wyszedł.
Patrz na górę tam.
O! Łódź. Dobra, nic nie ma. Pewnie za chwilę coś wyskoczy.
Jak badamy kopalnię i nie gramy na peaceful i znajdujemy takie tunele wydrążone, to musimy bardzo uważać i lepiej zmienić na peaceful. No bo jak gramy na...
O. Nieraz ja widziałem w kopalni 10 creeperów.
Tak, to i co, wydrążył tobie ładny tunel?
No, nie wiem.
Czekajcie, teraz tak do siebie trochę będziemy mówić, dobra?
Dobra, będziemy mówić troszeczkę.
Trochę do siebie i trochę do was. I co ten creeper tam zrobił? Rozwalił tobie ładny tunel.
No, mi rozwalił ładny tunel, bardzo ładny. Trochę głośniej.
Tak. Tego nikt nie musi słyszeć naszych rozmów.
Za chwilę idę zbadać następną kopalnię.
Zrobili na przykład... Czekaj, patrz, tutaj. Tutaj jeszcze jest srebro. Raczej sztabki żelaza.
No.
Dostaniemy. Można je przetopić w piecu na sztabkę.
No, no.
Żelaza. I z tego można zrobić sobie zbroję.
Trochę głośniej.
O, że nie...
O nie, to już jest taki jakby zły znak, te ich odgłosy.
Tak, coś mi się zaraz myślę, że tutaj mi się coś pojawi. O, ja walę, no, gdzie oni są? To ja na końcu to zbadam. Szybko złota. Wydaje mi się, że jakby tutaj były. Aha! Monster Spawner! To jest Monster Spawner! Zaznaczę.
Co to znaczy?
Tam się respią potwory.
Czekaj, najpierw sobie zbierz sztabkę złota.
Co to niby jest?
Ło! Lawa!
O!
Ło!
O, ja walę! Nie. Myślałam, że to jest diament. Dobra, będę musiał to rozwalić.
I najczęściej diamenty kryją się w lawie.
O, ja walę.
Raz ja wlałem tutaj 10 wiaderek wody i zdobyłem 18 diamentów. Zbierz złoto.
Dobra, czas na zbadanie tego, co zaczęliśmy.
Jeszcze złoto zbierz, dobra?
Dobra, ale to na końcu muszę mieć... Nie mogę tym wydobyć.
Naprawdę?
No. Ja walę! One są pod górą! Więc... Myślę, że będzie... Nigdy nie kopcie pod sobą. Nigdy. Mówię wam. Stopka złota? Nie no, ile tutaj złota? Czy jakoś mało tych tutaj. W ogóle co... My tutaj w ogóle nikogo nie spotkaliśmy, nie?
No, myśleliśmy, będą...
Żal!
Pamiętaj, kopiemy tutaj, patrzymy, creepery wychodzą. 100 creeperów.
No.
Wtedy wiesz co będzie?
Nie.
Bum, poda.
Nigdy nie radzę wykopywać złota z takim kilofem.
Czekaj, a zobacz. Zobacz.
Nie, bo inaczej mi nie wyjdzie.
Czekaj, zobacz, czy będzie szybko, czy wolno szło. Jak wolno?
Wolno.
Pokaż. A, tylko się nie da wykopać wtedy.
Da się wykopać, ale...
Trudno.
No da się wykopać, ale w ogóle...
Tylko nie zdobędziemy
Ale dużo. O której zaczęliśmy film, bo zapomniałem.
gdzieś o 15:05.
Nie. Dobra, o 15:25 kończymy.
No, i jeszcze musimy...
Raczej dzisiaj nie zdążymy zrobić tej walki, coś tak myślę.
Chyba że jeszcze jak szybko zrobimy tego i tam wyjdziemy do tego Monster Spawner.
No właśnie. Ale wątpię, że tak szybko to będzie. Będę musiał wszystko schować.
No, wszystko będziemy musieli schować, wziąć miecz.
Trochę to nam potrwa czasu.
Nie, już mamy miecz, nie widzisz?
No, musimy...
Dobra, tutaj teraz będą... Ja walę, ja już nie wiem, jak to wytrzymać.
To jest takie denerwujące. Po prostu wejdziemy do klatki po prostu wejdziemy do Monster Spawnera i już po nim.
I nie rozwalamy monster spawnera.
No bo wtedy tam będą nam się potwory nie będą gromadziły, a jak potwory się nam będą gromadziły, to wtedy będziemy z nich uzyskiwali różne rzeczy, jak na przykład strzały,
No właśnie, i może tam wyjdzie... No. Ło, dużo tego! Ale to na koniec sobie wezmę.
kości. Kości będziemy dostawali, z których możemy robić dobry nawóz do ziemi i barwniki do wełny.
Dobra. No może coś łuk wyjdzie może. No, może...
Może łuk wyjdzie z pająka sieci, z creeperów może wyjdzie gunpowder, czyli proch do zrobienia TNT i jeszcze mogą wyjść płyty.
Ale... Nie, bo... Dobra, cicho. Teraz trzeba znaleźć tą telepatyczną moc.
Tak.
Dobra, za chwilę... Dobra, to było tutaj?
Albo tu.
Tu jeszcze troszeczkę. Troszeczkę dużo mi się przyda. Pod nami są? Gdzie one są?
Tam. Tam.
Okej.
A jak ty to robisz, Damian? Idziemy schodami, Damian.
V się to bierze.
Zrób schody. Schody zrób. Schody zrób.
No cicho, nie. Dobra, tutaj już będą robić te schody. O, ruda żelaza. Coś myślę, że tutaj coś będzie. Hej! Bardzo dużo tego. Jak na moje koszty. <gasps> Oj, będę musiał zrobić cięcie, bo straciłem. Dobra, nara.
Musimy zrobić...
No już jestem, ale tym razem z takim kilofem.
Nie chciało nam się robić innego i nam...
A dobra, to później wykopię.
Nie chciało nam się robić... No, metalowe... Nie chciało nam się robić kamiennego, no bo szkoda go stracić i byśmy musieli nazbierać trochę kamienia, ale szkoda, bo...
Gdzie jestem? To jest pająk! To jest respawn zombie czy pająków? Bo nieraz idzie taki syk z pająków.
Nie.
Zarazem nie chcę mi się tam iść, a się boję, ale musi się to udać. Ajajaj.
Oj, to muszę tam iść. Kurczę. O, co to jest?
To jest do respawnu.
O nie! To już tutaj...
Takie kamienie, jak znajdziecie taki kamień, to to znaczy, że jesteście blisko respawnu.
To... Mhm. To już jest! Pod tym tutaj jest respawn. Więc, no dzisiaj już chyba nam się kończy czas.
Tak, trochę nam się koci.
Tak, ale, no dobra, nie wiem. W następnym odcinku będzie sama walka. To spróbujemy jeszcze wymyślić. Dobra, subskrybujcie, piszcie komentarze. Do zobaczenia w następnym...
Do usłyszenia. Następny odcinek wyjdzie niedługo, może za parę minut.
No właśnie. Dobra, do zobaczenia.